Patrzcie, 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 patrzcie. Obudziła się. I odjechała. No. No, znowu. Znowu, znowu, znowu odjazd. No ale jest super. Patrzcie. No patrzcie. Wybiera. I wybiera, i wybiera. I nic jej nie zrobisz. Nawet jeszcze jej nie widziałem. A chciałbym zobaczyć. Znowu. Ale się zerwał. Ale się zerwał. Witam serdecznie na kanale Wędkarstwo kropka p l. Dzisiaj ponownie metod feeder na żwirowni. Tylko że moim celem dzisiaj będą jesiotry. Będę chciał zapolować na jesiotra. Czy mi się uda? To oczywiście zobaczcie sami. A ja Was zapraszam oczywiście do subskrypcji oraz na inne odcinki. A ja zajmuję miejsce, robię zestawy i wyrzucam. Także miłego oglądania. A więc oto moje dzisiejsze miejsce. Znacie je. Tutaj kiedyś łowiłem węgorze. Może w tym roku też spróbujemy. Także kije rozstawione. Oczywiście genlogi, dedicate. Zestawy wyrzucone. Mamy pierwsze branie. Dobre branie. Będzie pierwsza ryba. Był jesiotr, ale się spiął. Nie wiem, czy to było widać. Był jesiotr, ale się spiął, niestety. A więc jak widzieliście, był pierwszy jesiotr w tym sezonie. Niestety zrobił świecę, wyskoczył i się spiął. No niestety. Ja tu siedzę w cieniu, a tu branie, a tu branie. Jest ryba. O, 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 o. To mam nadzieję, że będzie to, po co tu przyjechałem. Ale fajnie, ale walczy. To może być dobra ryba.
Mam nadzieję, że to będzie to, po co tu przyjechałem. Czyli pan jesiotr. Aj, wędka, zostaw, zostaw, zostaw podbierak. Dobra, holujemy. Powoli, powoli. Zobaczymy. Liczę na pana jesiotra. Bardzo liczę na pana jesiotra. I to jest taka walka troszeczkę pod pana jesiotra, nie pod karpia. Och, jak ja bym się cieszył, jakby to był jesiotr. Jak ja bym się cieszył, jakby to był pan jesiotr. Żeby się tylko nie spiął. Powoli trzeba holować. Jeszcze nie widzę. Ale widzę, że już mój drugi zestaw zaciągnął. Uuu, uuu, uuu. Druga strona. Z drugiej strony trzeba podchodzić do niego. Nie, nie idź w trzciny, nie idź w trzciny, nie idź w trzciny. No, odszedł na środek. Ależ ja się kręcę. Cezary, co ty robisz? Pokażesz ty się? Rybo? O, muszę go ostrożnie, bardzo ostrożnie. Żeby się nie spięła. No pokaż się, co to jest? Ale wyjeżdża. O, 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 co to za rybsko? Ale karp! Ale karp! Tu będzie karp! Ale karp duży! Ale duży karp! O racie! Ale duży karp! Uuu, dawno takiego karpia nie złapałem. Ale miałem nadzieję, że to będzie pan jesiotr. A tu niestety podmeldował się pan karpiszon. Ładny karp. A moi nie. <laughs> Nie, ładny, ładny i tak jest ładny karpiszon. Bo to jest taki... O, ale chlapnął. Taki spory, spory. Oczywiście łapałem większe, ale euforia minęła, jak go zobaczyłem. O, jest podbieraku. Euforia minęła, bo nie jest to ryba ta, którą miałem ochotę złowić. Ale jest to fajny, fajny pan karp. Fajny pan karpik. A tutaj go przyniosę na tą stronę, bo tutaj wędka zarzucona. Dobra, niech stoi tutaj.
Oh. Niech tutaj postoi chwilę. No nie odchódź tylko z moim zestawem. Nie jest to, po co ja tutaj przyjechałem. Aczkolwiek i tak to jest fajna ryba. Nie wiem, ile może ważyć. Zaraz sobie spróbujemy, zobaczymy. Wagę chyba mam ze sobą. Czekajcie, złożę podbierak. No, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spokojna kolega. Spokojna kolega, trzeba cię odczepić. No. Mistrzu. Mistrzu. Poczekaj chwilę. O. Ładny, ładny. Grubiutki. Fajniutki. Tylko że to nie jest to, po co tutaj przyjechałem. Szkoda, bardzo szkoda. Ale to też cieszy. Taka rybka na pewno będzie cieszyć mnie. Okej, odczepione. Zestaw. No taki fajny ten pan karpik. No myślę, że koło czterech kilo będzie. O. O. Taki. Śliczna ryba. Może zważę go, zobaczę. Dla własnej świadomości, ile może mieć. Czekajcie, żeby mi tu nie zabrał podbieraka. O, wyciągnę swoją wagę. No i zważymy kolegę. No dobra, mam już ze sobą wagę. Wagę mam od Deepera. Dobra, trzeba zważyć rybę z podbierakiem. A później zważymy sam podbierak. Wtedy będę miał pewność, ile waży ryba. Tak? Na pewno nie za dużo jakoś. Eee, no, zastopuj się. Nie wiem, czy to widać. O tak może będzie widać. trzy, trzy, osiem, pięć. No taki myślę, że trzy kilo będzie miała rybka. Zaraz zważę za chwilę sam podbierak. A tymczasem trzeba wypuścić naszego karpika. Niech płynie i rośnie, był, żeby był jeszcze, jeszcze większy. Dobra. Pożegnaj się z widzami. Weź, jak będziesz miał z dziesięć kilo, kolego. Także bywaj zdrów i rośnij. Rośnij. Dziękuję za branie i do widzenia. Poszedł. Powoli, powoli, powoli. Papa. Dobra. Teraz czas zważyć, ile ma e, sam podbierak.
Zero. Ile sam podbierak będzie ważył? Eee. Czekajcie, bo tu się coś mi nie tak zasłużyło. O. No dobra, tak. Podbierak sam waży sześć dziesięć. Czyli karpik ważył dwa kilo z dużym hakiem, tak? dwa i pół kilo. No, czyli nie był jakiś tam szałowo wielki, aczkolwiek myślałem, że będzie większy. Ale i tak fajnie. No miał być jesiotr, niestety. A naprawdę przez dłuższy czas miałem nadzieję, że będzie to jesiotr, bo trzymał się dna. No niestety, ten karpik na początku myślałem, że fajny, ale nie wiem, czy woda powiększyła go tak, że byłem w takiej euforii, czy może po prostu był fajny. No, no, no nie największy, dwa i pół kilo, dwa, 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 dwa siedemset myślę, że coś takiego miał, koło trzech kilo. Także no, no troszeczkę rozczarowany jestem. No ale tak czy siak zadowolony, no bo fajny karpiszonek. No czekamy na tego jesiotra. No szkoda, że ten pierwszy się spiął, no ale niestety. A byłem już tyle od szczęścia, by złowić czwartego w życiu jesiotra. No ale zobaczymy. Jeszcze jest czas, jeszcze jestem na rybach. Zawsze jest jeszcze możliwość, szansa. Trzeba cierpliwie, cierpliwie czekać. Cosik tu się dzieje. Cosik tu się dzieje na szczytówce. Nie wiem jeszcze co. Coś przygięło raz, drugi. Szarpnęło. No przygnij mocniej, żebym wiedział, że można cię przyciąć. Co, odpuściło? Spróbowało? No chyba będzie trzeba sprawdzić. Mam nadzieję, że to nie sumik karłowaty. Chyba jednak sumik. Coś chyba jest. Ale to będzie chyba... Chyba, że nic nie ma. No, wydaje mi się, że coś jest. No nie, to będzie pan Leszczyk. Pan Leszczyk się zapiął.
Pan leszczyk. Nieduży, ale wszedł mi pan leszczyk. Dobra, maluszek. Nie to, <laughs> ale się trafił. Mamy branie i mamy chyba jakąś rybę. Co to będzie? Coś jest. Ale coś będzie fajnego chyba. Co to będzie? Muszę iść po podbierak. Jak to jest to, po co tu przyjechałem, to będę mega, mega, mega zadowolony. Dobra. Podbierak rozłożony. Dobra, powoli będziemy holować teraz. Opór daje, powiem szczerze, ciekawy. Czy to będzie ta ryba, którą mam chęć złapać? Dziwnie idzie, bardzo dziwnie. I to może być ta ryba, po którą tutaj przyjechałem. Czy będzie? Zobaczymy. Trzeba powoli, powoli. Ona tutaj... Patrzcie, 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 patrzcie. Obudziła się. I odjechała. No. Zaczęła się walka. No chodź tutaj, chodź tu. Czuję, że coś będzie, coś, to będzie coś większego. No proszę. No, znowu. Znowu, znowu, znowu odjazd. No ale jest super. Patrzcie. Trzy minuty. No i co? I co jej zrobisz? Jak ona jedzie sobie.
A szła tak fajnie. A szła tak fajnie. Trzeba będzie ją zmęczyć, bo to chyba nie ma innej opcji. Tak no, chciałbym zobaczyć, co to jest za ryba. Zobaczcie. Wybiera. I wybiera, i wybiera, i nic jej nie zrobisz. Nawet jeszcze jej nie widziałem. A chciałbym zobaczyć. No i co? O, rozpędziła się. Holujemy z powrotem. Powoli. Na takim federku jest mega fajna zabawa. Znowu. Ale się zerwał. Ale się zerwał. Dobra, <laughs> z powrotem. Zabawa jest z powrotem. No nie, szczytówka aż idzie w dno. W wodę. Ona jest tutaj blisko. I chodzi cały czas przy dnie. Ale kij wygięty. Szczytówka w wodzie. No ile? Ile czasu to będzie trwało? No ale w sumie takie holowanie ryby jest mega przyjemne. Tym bardziej jak ryby jeszcze nie widzisz i nie wiesz, co to jest. Holujesz ją cały czas. Co podprowadzisz bliżej brzegu, to jest odjazd. Muszę chyba trochę poluzować. Nie chciałbym, żeby się spięła.
Piękne, coś pięknego. Coś pięknego, jak tak kołowrotek sobie gra, odjeżdża, a ty na razie nie możesz podnieść jej z dna, żeby ją zobaczyć. Jest, jest to, co chcę, jest, jest jesiotr. Widziałem już go. Już go widziałem. Jest jesiotr. Jest jesiotr, tylko teraz czy uda się go wyciągnąć. Patrzcie, jaki fajny, duży, duży jest duży. Będzie na pewno mój największy, bo większego nie udało mi się jeszcze złowić. Ale czy po prostu wyjdzie jeszcze? To jest pytanie. To jest pytanie. Ale ciska. Jeszcze trochę i przypuszczam, że się zmęczy. Uwaga, uwaga, patrzcie, jaka jest petarda. I ja go nie wciągnę do tego podbieraka. Tym podbierakiem będzie ciężko. Będę musiał go jakoś od tyłu pod, podciągać. Nie ma, nie będzie innej opcji, jak tylko go podbierać od tyłu. Podbierak jest długi, kosz jest długi. Patrzcie, jaki ładny. Jaki ładny. Nie, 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 nie rób, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego. Ale jazda, to nie taki podbierak na takie ryby. I znowu odszedł. Jest pięknie. Jest pięknie. I on dusi. Po prostu dusi. O, nie idź w trzciny. Tam nie idź. Tam nie idź, tam nie idź, tam nie idź. Znowu nabrał mocy. Znowu nabrał mocy. Dobra, no trzeba próbować. No wchódź do tego podbieraka. Jest! Uff. <laughs> Ale to nie jest podbierak na takie ryby. To nie jest podbierak na takie ryby. Teraz już będę wiedział, że no niestety będzie potrzebny dużo większy podbierak. Patrzcie, jaki fajny Pinokio. <laughs> Jest, jest, jest. Teraz trzeba go delikatnie odpiąć, żeby mu nic nie było.
Jest odpięty. Dobra. Patrzcie, jaki śliczny rybek, jaki śliczny rybek. <laughs> Ale super ryba. Dzień dobry. Dzień dobry widzowie. Jestem jesiotr. Śliczny. Patrzcie, jaki fajny. Ale super ryba. Dobra, niech pochodzi sobie tutaj w podbieraku w wodzie. Jest! Jest złapany! Jestem tak zadowolony, że zaraz go zmierzymy. O, zaraz ucieknie. Zważymy i będziemy wypuszczać rybę. Super, super. Dobra, ile ma centymetrów kolega? Słuchajcie, teraz to ja spróbuję tutaj zrobić taki myk, że położę go tam w trawie. O, tutaj. O. Niech sobie będzie w wodzie, a ja się przygotuję do tak zwanej sesji zdjęciowej. Jest. Najpierw miarkę zmoczymy, żeby nie było sucha. O. No. Dobra. Miarka zmoczona. Zobaczymy, ile będzie miał mój jesiotr. Czwarty w życiu, podkreślam, czwarty w życiu. Miał centymetrów. O, ale śliczność. Super ryba. Super ryba, super ryba. O, ty. No poczekaj, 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 panie Pinokio, poczekaj. Poczekaj. Okej. Ile ma? Tutaj mamy zero. Jesiotr ma, kochani, równiutkie sto centymetrów. O, od zera do no dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale śliczna ryba. Super ryba. Patrzcie, jaka fajna. Jakie to fajne rybsko. Dobra. A więc czas wypuścić naszego pana jesiotra. O. No uspokój się. Śliczna ryba. Jest pierwszy z tego zbiornika. Także bardzo, bardzo miło. Pamiętajcie, trzeba go trzymać tutaj za ogon, bo on może się wysmyknąć. Oczywiście chwilę popracujemy, dotlenimy rybę, żeby w dobrej kondycji poszła sobie z powrotem do domu.
Super. Jeszcze chwila i pewnie kolega sobie popłynie. Super, że dzisiaj mnie uraczyłeś swoją obecnością. Już jest dobrze. Dobra. Ostatnie wachlarzyk. Żegnaj. Poszedł. Patrzcie, jak idzie. Super. Stoi. Bardzo, bardzo powoli odchodzi. Papa. W końcu udało mi się złowić z tego oto zbiornika pierwszego jesiotra. Faktem to mój czwarty w życiu, ale ten największy. Mega długi hol, mega fajna zabawa. Problemy z prowadzeniem go do podbieraka, ale się udało. Uff, nic nie cieszy jak taka fajna <laughs> ryba. Dobra, zarzucamy ponownie, może będzie kolejny. Zobaczcie sami. No i bardzo fajnie jesiotr się skusił na kuleczkę. Czerwony robak, ślimak Wafters od Rafisza. Pelet, taki oto pelet stosowałem, tutaj jest rozrobiony. No i fajnie, mam również jeszcze takie duże szprotki, ale tego na razie dzisiaj nie używałem. Także mega fajnie, zadowolony. W końcu się udało złowić to, po co tu dzisiaj przyjechałem. No dobra, ale nie ma co siadać na laurach. Trzeba uzbrajać zestaw, wyrzucać jeszcze raz. Może będzie dzisiaj drugi i jeszcze większy. Także mega fajnie, zadowolony. Oh, ale przeżycie, coś, coś wspaniałego, coś wspaniałego. No i wyrzucamy kolejny raz. Na pewno będziecie się pytać, co to za woda, gdzie to jest i tak dalej. A więc pokrótce wam powiem. Jest to żwirownia, która kiedyś należała do P Z W. No ale P Z W jak to P Z W, lubi pozbywać się fajnych wód. E, później przejęli ją wędkarze, założyli również stowarzyszenie i oczywiście można tutaj wykupić zezwolenie. Jest ograniczona liczba wędkarzy, którzy mogą wykupić zezwolenie. Przypuszczam, jak już oglądacie ten odcinek, to już nie można kupić zezwolenia w tym roku. Eee, dodatkowo są bardzo często kontrole. Dzisiaj już miałem dwie e, zezwoleń. Także chłopaki prężnie pilnują, prężnie się rozwijają. No, zobaczymy. Czas pokaże. Oczywiście również na tym zbiorniku łowiłem już węgorze. To jeżeli byście chcieli zobaczyć To są oczywiście na kanale. Sandacze, sumy, szczupaki, karpie, liny, amury, potężne tołpygi, na które w tym roku również będę chciał się nastawić. A czy mi to wyjdzie? To zobaczymy. Także zarzucone dwa kije. Znowu i czekamy. Może uraczy mnie numer dwa. Czy tak będzie? Mam nadzieję, że tak. A więc koniec moich dzisiejszych zmagań. Jeden jesiotr złapany, cel osiągnięty. Był na samym początku jeden, ale się spiął. Później wpadł fajny karpik. Fajny, trzy kilo, ale na metod feeder dobra, zacna ryba. No i wpadł upragniony jesiotr. Także mega zabawa, mega długi hol, bardzo silna ryba. No cóż, będą może jeszcze kolejne. A tymczasem zapraszam Was do subskrypcji na inne odcinki, a ja lecę do domku. Trzymajcie się, cześć!